To tak na wyczucie. Na górę trzeba posłać jakiegoś chętnego.
Oj, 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 oj.
Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że temat modelarstwa jest bardzo obszerny i niemożliwe jest, aby całą wiedzę przekazać w jednym paruminutowym filmiku. Założeniem tego materiału jest przybliżenie niewtajemniczonym, jak wygląda droga wejścia w ten świat, jaki należy mieć budżet, w co warto inwestować, a co omijać szerokim łukiem. Lecimy z tematem. Najważniejszym i najtrudniejszym wyborem, jaki spotka Cię zaraz na samym starcie, jest zakup aparatury, inaczej zwanej też radiem. Szukając na różnych forach czy innych grupach facebookowych, na pewno zostaniesz zbombardowany masą tych najlepszych propozycji. Weterani hobbyści w takich postach najczęściej się kłócą na temat wyższości Graupnera nad Futabą, krzyczą, że to Taranis z Q X siedem jest najlepszą i niezastąpioną aparaturą, a na FlySky'u to kolega zrobił dwadzieścia kilometrów zasięgu i to bez baterii w radiu. No właśnie. Pierwsze minuty filmu padły już takie stwierdzenia i słowa, że pewnie części nawet nie zrozumiałeś i nie wiesz, czy dalej jesteśmy w tym samym temacie. Ale spokojnie, wszystko małymi kroczkami. Na ten moment i moim zdaniem jedynym i najsłuszniejszym rozwiązaniem jest wybranie albo bardzo taniego radia, jakim jest na przykład FlySky i sześć X, albo jeśli mamy odrobinę większy budżet, wybrać coś ze stajni Radiomastera, ale koniecznie w wersji L R S. FlySky jest to już wiekowa aparatura, która pozwala na podpięcie jej pod komputer, co na samym początku znacząco ułatwi nam praktykę w lataniu. Ma garść podstawowych funkcji, a wersję z odbiornikiem można wyrwać od skośnookich za jakieś dwieście trzydzieści złotych. Do pełni szczęścia potrzebujemy jeszcze przewód, który umożliwi nam podpięcie jej do komputera, aby móc ćwiczyć skill na symulatorze. Koszt takiego kabelka to okolice trzydziestu pięciu złotych. Radiomaster Pocket. Aparatura, która zdecydowanie jest bardziej przyszłościowa, ale jednocześnie bardzo przystępna cenowo. Gimbale Hala, które charakteryzują się większą precyzją, system operacyjny H T X, który pozwala nam skonfigurować dosłownie wszystko, protokół komunikacyjny L R S, który robi absurdalne zasięgi, możliwość podpięcia aparatury za pomocą kabla U S B C albo bezprzewodowo po Bluetooth do komputera, czy też ładowanie akumulatorów za pomocą zwykłej ładowarki do telefonu, a to tylko garstka tego, co otrzymujemy za okolice trzystu trzydziestu złotych. Do zestawu potrzebujemy dokupić jeszcze dwa akumulatorki osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, to jest parę, paręnaście złotych w dowolnym sklepie z F I kami lub w sklepie elektronicznym. A odbiorniki L R S P W M, czyli takie jak Cię interesują w samolotach, możesz bez problemu dostać już od około czterdziestu złotych.
Zdecydowanie najrozsądniejszą opcją, zanim zaczniesz podniebne akrobacje, będzie praktyka na symulatorze. Ściągamy sobie takiego Phoenixa, instalujemy, podpinamy aparaturę i zaczynamy zabawę. Mamy masę różnych modeli do wyboru oraz różne scenerie. Możemy polatać warbirdami, odrzutowcami, akrobatkami i szybowcami. Do wyboru mamy otwarte przestrzenie, a także i hale. Symulator jest też rozbudowany o różnego rodzaju wyzwania i lekcje. Możesz poćwiczyć precyzję w lądowaniu, pościgać balony, czy też spróbować bezkarnie lotu na plecach. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że ani sobie, włącznie z własnym budżetem, ani komuś nie zrobisz krzywdy. Prędzej czy później przyjdzie taki dzień, że będziesz chciał wyjść i polatać na żywo, a nie tylko gapić się w monitor. Naszą dalszą drogę można podzielić na obóz Buy to Fly i Build to Fly. Jeśli ktoś ma odłożone parę stówek, albo nie ma czasu na budowę, albo mu się po prostu nie chce budować i nie umie, może sobie taki model po prostu kupić. Jednakże całym sobą odradzam na start kupowanie modeli trudnych w pilotażu. Odrzutowiec nie jest dobrym modelem na start, balsowa konstrukcja też niewiele błędów nam wybaczy. Zdecydowanie lepszym wyborem będzie coś pokroju FunCuba od Multiplexa, P A siedemnaście od F M S-a czy różnego rodzaju klony Skysurfera. Są to modele wykonane z bardzo wytrzymałych materiałów. Po nieudanym starcie czy lądowaniu, po zgubieniu orientacji w powietrzu lub uderzeniu z pełną prędkością w przeszkodę, taki model bardzo często można łatwo naprawić w ciągu jednego wieczora za pomocą cyjanoakrylu i uchupora. Przechodząc do opcji Build to Fly, znacznie obniżamy koszta wejścia w hobby. Na kupny model trzeba wydać parę, nawet i paręnaście stówek wraz z elektroniką. Model budowany własnoręcznie wyniesie Cię ułamek tej ceny. A trzeba też pamiętać, że model to nie koniec Twoich zakupów. Co do modeli budowanych, tutaj mamy multum różnych planów do wyboru. Chcemy Cessnę lub Spitfire'a? Nie ma problemu. Wystarczy parę minut poświęcić na research w internecie i bez problemu możesz znaleźć każdy samolot, jaki Cię tylko interesuje. Takie modele bez problemu można zbudować z podkładów pod panele, które można dostać bez problemu w każdym sklepie budowlanym. Trzeba jednak pamiętać, że jedynym z ich plusów jest łatwa dostępność i stosunkowo niska cena. No a do minusów na pewno trzeba zaliczyć ponadprzeciętną łamliwość. Chrupią zdecydowanie lepiej niż niejeden sklepowy wafelek. Dużo lepszą alternatywą jest zakup płyt depronowych w pobliskiej modelarni lub też przez internet, albo zaopatrzyć się w duży karton takiego oto depronu, który idealnie nadaje się do budowy modeli i ma zdecydowanie lepsze właściwości. Samolot nie samym depronem żyje, więc potrzebujemy dobrać do niego również elektronikę. Najprostsze serwa, regulator obrotów i silnik jesteś bez problemu w stanie wyrwać w cenie dużej pizzy na wcześniej wspomnianym popularnym chińskim portalu.
Mając już samolot i aparaturę, niestety nadal nie jesteś w stanie polatać. Potrzebujesz jeszcze zasilić jakoś ten model, czyli potrzebujesz pakietów. Mając już pakiety, musisz je jakoś naładować, więc kolejnym niezbędnym elementem w ekwipunku będzie ładowarka, która zdecydowanie ułatwi ponowne upchanie elektronów w pakiet. Można się rozwodzić, jaka firma pakietów jest lepsza, jaka jest gorsza, można się kłócić o to, która ładowarka jest super, a która spali mieszkanie. Z tego wszystkiego jest najważniejsze to, jak będziesz podchodził do tematu. Oczywiste jest to, że droższa ładowarka z lepszymi zabezpieczeniami bezpieczniej naładuje twój najlepszej firmy pakiet, ale jeśli źle ustawisz typ akumulatora i prąd ładowania, a ładowanie rozpoczniesz w piekarniku z termoobiegiem ustawionym na dwieście pięćdziesiąt stopni i wyjdziesz wyrzucić tylko śmieci, to masz sto procent pewności, że twój ukochany piesek będzie już well done. W każdym hobby przychodzi taki etap, że zaczyna się robić drogo. Nawet filatelistyka potrafi wyczyścić portfel do zera. Tak samo jest i tutaj. Nie ma problemu, aby kupić model za naście tysięcy i zdezintegrować go w trzeciej sekundzie lotu i to i tak z odrobiną szczęścia, że nie doszło do tego w pierwszych dwóch sekundach. Dopiero doświadczenie pozwoli ci z przyjemnością i radością śmigać po niebie. Bardziej niż pewne jest to, że twój pierwszy model skończy w czarnym worze. A bo to za daleko odleciałeś, a bo to bateria padła, a bo to mocy mało, a bo się pogubiłeś. Wszystko przychodzi z czasem i trzeba mieć świadomość, że w tym hobby na początku wiele rzeczy może pójść nie tak. Jest wiele aspektów technicznych, o których nawet nie wspomniałem, a które mogą mieć realny wpływ na twoje loty. Ale hej, nie dowiesz się, czy podoba ci się latanie, jeśli nigdy nie spróbujesz. Jeśli jednak uznasz, że to nie dla ciebie, zawsze taką aparaturę można sprzedać i odzyskać większość kasy. Ale ostrzegam, latanie uzależnia.
Tak, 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 na styczkach. Już bałem się, że poszło na...